Hejka, tutaj Ola. Witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj nagrywam sobie vloga, jest to pierwszy update czytelniczy w tym filmie, jak zresztą możecie widzieć. I tak, o jakich książkach tutaj <laughs> będę mówić? A więc tak jak mogliście widzieć, niestety tylko w przebitkach, ponieważ jestem chora i za dużo nie zdążyłam po prostu też o niej powiedzieć wcześniej, ponieważ jest ona bardzo cienka, krótka, więc szybko mi się ją czytało. Przeczytałam ją tak no, w 2 dni i jakoś tak wyszło, że nie zupdate'owałam o niej, ale pokazywałam Wam. Jezioro, czyli książka, którą kupiłam na poznańskich targach książki, czyli bardzo niedawno. W ogóle ja tą książkę nie wiedziałam w ogóle o jej istnieniu przed pojechaniem na targi, więc nie miałam wobec niej żadnych oczekiwań. Nic o niej nie wiedziałam, w sensie nie, jak ją kupiłam, to właśnie fajnie, bo pani mi opowiedziała, o czym ta historia jest. Pani ze stanowiska, z wydawnictwa i nawet mnie ta książka zainteresowała. I powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się ona podobała. Jest to taki typ książek, które ja też właśnie lubię. Przede wszystkim jest to książka bardzo smutna, o takim, o smutku, <laughs> tak, o smutku. Nie no, mój mózg dzisiaj słabo funkcjonuje, ale tak, jest to książka bardzo smutna, taka przeszywająca, o takim przede wszystkim takiej niesprawiedliwości, niezrozumieniu i takiej tęsknocie też, no ale przede wszystkim takim właśnie też czasami jak ci ludzie się wobec siebie zachowywali, to mieliśmy takie taka niesprawiedliwość straszna. No mówię, jest to po prostu bardzo smutna książka, którą bardzo Wam polecam, żeby przeczytać. Ja o niej nigdy wcześniej nic nie słyszałam, a czyta się ją strasznie szybko, więc na pewno nic nie stracicie, tylko zyskacie. Hejka, tutaj Ola z przyszłości. Jestem w trakcie montowania tego vloga i chciałam tylko dodać jedną rzecz właśnie co do tej książki, ponieważ nie uwzględniłam tutaj, a chciałam, aby to wybrzmiało, ponieważ jest to dosyć ważne, że ta książka jest dosyć mocno brutalna. Brutalna i taka też zawiera wiele scen erotycznych, wiele takich też obleśnych scen erotycznych, a więc głównie właśnie też przez tą swoją brutalność uważam, że jest ona raczej skierowana do, na pewno jest skierowana do starszych czytelników, wręcz bym powiedziała, że dla dorosłych albo bardzo dojrzałych, takich, bardzo dojrzałej młodzieży, a więc chciałam tylko, aby właśnie to tutaj jeszcze wybrzmiało. Okej, kolejna książka, ponieważ ta książka Jezioro, no to by było bez sensu, gdyby ona miała być najważniejsza w tym filmie. Najważniejszą książką w tym filmie, na której się tutaj skupimy, Jest ta oto książka, czyli Cień wiatru Carlosa Zafona. Dobrze powiedziałam? Tak, dobrze powiedziałam. <laughs> Carlosa Zafona. I tak, ja nie mam jeszcze doświadczenia z właśnie tym autorem i chciałabym je zdobyć, <laughs> ponieważ te książki, jeśli nie wiecie, to jest literatura piękna, one są bardzo, bardzo cenione. Uznaje się za takie, <laughs> przewiduje się je, tak z tego, co ja się zdążyłam dowiedzieć, jako takie klasyki. No na razie nie mogą być one uznane za klasyki, ponieważ one są, ta książka jakoś jest napisana tam, nie wiem, chyba jakieś lata 80. mi się coś wydaje. Nie jestem pewna, jednak coś takiego. Jednak są one właśnie, mówię, bardzo, bardzo cenione. I tak, jeśli chodzi o tą historię, to ja w ogóle nie przypominałam sobie opisu, ponieważ no ja kiedyś go czytałam, a teraz sobie go nie przypominałam, <laughs> więc nie wiem, co się w tej książce będzie działo i nie będę specjalnie Wam też czytać tego opisu tutaj dla Was, żeby Wam powiedzieć, o czym ta książka dokładnie będzie, bo nie chcę sobie psuć po prostu niespodzianki. Sorry, shame on me, <laughs> ale właśnie nie chcę tego robić. I jak na razie jestem dopiero na początku, na 80. stronie i jak na razie bardzo mi się podoba i historia mnie bardzo interesuje, ale przede wszystkim też właśnie język mi się bardzo podoba, ale nie, to przede wszystkim historia mnie interesuje. Język no też jest bardzo, bardzo ładny, naprawdę. Także będę Wam o tym coś mówić więcej. Jak na razie, jeśli chodzi o to, do czego doszłam, to mamy tutaj, wiem tylko, że na pewno mamy losy tutaj głównego bohatera, chłopaka. Rzecz się dzieje w Barcelonie, to ja wiedziałam. I bardzo ważną rolę w jego życiu ma odgrywać książka, bo też on właśnie pochodzi, jego ojciec, ponieważ jest wychowywany tylko przez ojca, jest antykwariuszem. I to on tak trochę w nim zaszczepił tą miłość do książek. No nie chcę za dużo też zdradzać i no za dużo też jeszcze nie wiem, ale tylko co powiem, to jejku, tutaj mamy tyle tekstu na stronie i mamy taki malutki druk. Także to ma 500 stron, więc nie tak strasznie dramatycznie, ale jakby sam fakt tego, jak to się będzie wolno czytać, mnie, nie to, że mnie zniechęca, ponieważ jestem bardzo zachęcona do czytania tej książki. Jednak jest to dosyć trudne. Okej, i tylko jeszcze szybko skończyłam słuchać tego audiobooka, o którym mówiłam Wam w ostatnim filmie. I mówiłam tam właśnie o tym, o czym on jest, a tutaj tylko powiem, że uważam, że był spoko. Bez szału, ja nie mam też jakiegoś dużego porównania, ponieważ ja nie czytam tego typu książek zbyt dużo, więc nie mam, tak jak mówię, zbyt dużego porównania. Jednak tak, liczyłam może na coś takiego bardziej, nie wiem, dramatycznego, kryminalnego, A tak nie bardzo tutaj takie coś było. Uważam, że taka w porządku książka. Jeśli chcecie, możecie przeczytać, jeśli nie, za dużo też nie stracicie, nie musicie czytać. Ale tak sobie do przesłuchania właśnie tak, żeby sobie umilić czas, to uważam, że całkiem w porządku. Ja będę jej dawać jakieś takie 3, 3,5 gwiazdki, więc całkiem, całkiem w porządku. W ogóle przepraszam, że ja tak mówię trochę dziwnie, ale mówię, jestem chora, także mam nadzieję, że już będzie lepiej. Życzcie mi powodzenia. Hejka, przychodzę do Was z kolejnym update'em czytelniczym, w zasadzie dopiero drugim, <laughs> ale chciałabym powiedzieć coś tak tylko chwilę o tej książce, ponieważ trochę już więcej jej przeczytałam, ale nie tak dużo jak myślałam, jednak nie idzie mi tak szybko. W ogóle chciałam też zaznaczyć, że zapewne napisałam tam, przy tym jak to mówiłam, powiedziałam straszne głupoty. Po prostu nie wiedziałam, nie sprawdziłam tego, a jakoś nie wiem, czemu tak myślałam, że ta książka została napisana w latach 80., a to nieprawda, została napisana w 2001 roku, więc no jeszcze na pewno nie jest klasykiem, ale ja mam szczerą nadzieję chyba, że takim będzie, przynajmniej jak na razie, bo jak na razie mi się właśnie bardzo podoba. Ponieważ tak, bardzo mnie w ogóle interesuje ta historia, tak jak Wam mówiłam już wcześniej, nadal jestem nią bardzo, tak mówię, zainteresowana i ciekawa, co wydarzy się dalej. Mimo to, no mówię, jednak wolno mi się czyta po prostu przez tą czcionkę i przez to, że teraz jestem chora i mam trochę gorszy czas czytelniczy przez to. I jeszcze właśnie są te małe literki, też tak wszystko składa niefortunnie. Jednak co mogę Wam powiedzieć o fabule? Przeczytałam sobie ten opis, <laughs> jednak to wszystko już się wydarzyło, więc w sumie w takim dobrym <laughs> momencie go przeczytałam. Czyli mamy, tak jak wcześniej mówiłam, chłopca, historię chłopca, którego tata jest antykwariuszem i mają taką rodzinną tradycję. Właśnie zgodnie z tą tradycją rodzinną ojciec prowadzi go do tutaj tytułowego, znaczy nie tytułowego, tylko to jest jakby nazwa całej serii Cmentarza Zapomnianych Książek, gdzie ma on sobie wybrać jedną książkę. Tam są takie książki właśnie takie zapomniane, nieuznawane, skazane na taką porażkę, takie przeklęte wręcz. I on wybiera sobie właśnie tytułową książkę Cień wiatru, która zaczyna zmieniać jego życie. Chce on się dowiedzieć coraz więcej o tym autorze tej książki, ponieważ Jest to osoba, o której w ogóle zapomniano, nie była ona uznawana, w sensie ten autor nie był uznawany w ogóle, kiedy ta książka była wydana. Praktycznie wszystkie jego książki zostały zniszczone przez pewne tam wydarzenia. Jednak na jego drodze co do poznania właśnie prawdy o tym autorze i w ogóle do odkrycia jeszcze większej ilości jego dzieł, ktoś staje, coś się wydarza, znajduje się on w niebezpieczeństwie i zaczyna to naprawdę bardzo zmieniać jego życie. Też fajnie, że mamy właśnie ten klimat Barcelony, takich właśnie no, hiszpański klimat, ponieważ autor właśnie też jest właśnie Hiszpanem, więc ciekawy ten klimat. Właśnie jeszcze to się dzieje w latach właśnie, tak jak mówiłam ostatnio, o 50. w Barcelonie, więc no ciekawy klimat. Jak na razie mnie mega interesuje i mam nadzieję, że będzie spoko. I w ogóle tak, powiem Wam jeszcze, nie wiem, czy jeszcze będę coś o tym mówić, bo praktycznie już skończyłam, to może, nie wiem, napiszę czy coś, bo no, jak już mówię, to powiem <laughs> tutaj, że w ogóle przepraszam, że ja tak mówię trochę nieskładnie, ale tak jak mówię, jestem chora, więc to przez to, ale przesłuchałam już praktycznie całego, zostało mi dosłownie 20 minut tego audiobooka, czyli Chwilę Wieczności, który dopiero jest bardzo nowym audiobookiem, dopiero co wyszedł. Strasznie mi się on podoba, serio, mega, bardzo, bardzo. Jest to historia z perspektywy, ogólnie historia staruszki, starszej pani, jest to właśnie też z jej perspektywy. Mamy tutaj po prostu przedstawioną starość, z czym tak naprawdę tacy no już bardzo dojrzali ludzie muszą się mierzyć i po prostu co im w głowie siedzi. No to, z czym oni się po prostu muszą zmagać, to jak naprawdę wygląda starość i co tym ludziom po prostu towarzyszy. Bardzo, bardzo pojmująca historia, bo to mamy w ogóle właśnie perspektywę po prostu takiej pewnej starszej pani. W ogóle też można by uznać, że ona jest taką zrzędliwą starszą panią, co mi się osobiście <laughs> bardzo tutaj też podoba. Ale no też po prostu ona już ma takie podejście do życia, bo już dużo przeżyła i trochę ma już tego życia dosyć czasami. Fajne też to jest, że ona jest, tak jak po okładce można się też, znaczy nie można się domyślić, <laughs> ale po okładce to widać, jak się pozna historię, to ona była, no jakby jest z wykształcenia, no już jest na emeryturze oczywiście, kardiochirurgiem, co też tutaj jest takie ciekawe. Jest to strasznie szybka książka, ma audiobook 4 godziny, więc no mega szybko się go słucha. Ja go zaczęłam wczoraj, przedwczoraj, no tak naprawdę w jeden dzień można przesłuchać. Także mega Wam polecam. Więc tyle na teraz. Ja teraz się szykuję, ponieważ w sensie ubieram się tylko, bo jestem już <laughs> pomalowana. I ubieram się tylko i jadę się spotkać z moją przyjaciółką. Może Wam powiem, coś pokażemy. Jedziemy na kawę, ciastko, więc pewnie Wam coś pokażę. A jutro mam nadzieję, że też będzie się działo coś ciekawego, ponieważ prawdopodobnie wydarzy się spotkanie czytelnicze. <laughs> U mnie w domu. Mam nadzieję, że to wypali, więc na pewno jeśli tak, to Wam coś więcej, to będę coś nagrywać na pewno. Także tyle na teraz i do usłyszenia.
Chciałam powiedzieć, że graliśmy w pociągi i przegrałam, <laughs> ale to przez moją chorobę, <laughs> tylko i wyłącznie. Ale spoko gra. Jak wszyscy, co czytają książki, grają w tę grę, więc my też grałyśmy. Ale jest serio spoko i polecam. I najlepsza jest trasa Paris-Brest, ponieważ to jest moje ulubione ciastko. I okazało się, że są takie naprawdę miasta. I to jest, że co? Że wyścig kolarski, rowerowy.
Kolarski? I dlatego jest przejście
Więc, ale niestety nie jechałam tam, ale jechałam do Brest, więc i tak dobrze. Hejka, witam Was w zakończeniu tego filmu, a co za tym idzie także oczywiście podsumowanie tej książki, ponieważ udało mi się właśnie wczoraj skończyć. I tak, mam wobec niej dosyć dużo przemyśleń i w ogóle co też takie co ciekawe, miałam robić update jeszcze właśnie w trakcie, po tym update'cie ostatnim, co do zmiany moich <laughs> przemyśleń właśnie wobec niej, ponieważ był taki moment, w którym aż myślałam, że naprawdę dam niską ocenę tej książce, ponieważ w pewnym momencie bardzo mi się jakoś tak ciężko ją czytało i się zmuszałam do czytania jej, ale do tego właśnie zaraz przejdziemy, ponieważ tak, podsumowując, uważam, że po pierwsze kunszt w ogóle literacki, styl pisania, język, relacja bohaterów, w ogóle pomysł na historię, są to aspekty, które jak najbardziej zasługują na bardzo duże uznanie i naprawdę bardzo mnie ujęły. Niemniej jednak były też pewne aspekty właśnie. Chodzi mi tutaj głównie o takie fragmenty, w których mieliśmy opis przeszłych wydarzeń przez pewnych bohaterów, przez takie jakby osoby trzecie. Opisy te były naprawdę bardzo takie bogate, bardzo długie. Jeszcze właśnie ta czcionka tutaj utrudniająca mi przyswajanie tej treści.
Spowodowało to to, że po prostu męczyłam się przy czytaniu tego. Ostatecznie jak najbardziej zdaję sobie sprawę z tego, jestem w pełni świadoma, że jak najbardziej opłacało się tak przebrnąć przez te cięższe fragmenty i ponieważ miały one ostatecznie jak najbardziej bardzo duży wpływ na przebieg całej historii i nie ujmuję im także kunsztu literackiego, ponieważ jak najbardziej również były one bardzo ładnie zbudowane, jednak na pewno tak jak dla mnie ciężej i ciężej mi było właśnie te informacje tutaj przyswoić. Były też one dla mnie w pewnych momentach takie zagmatwane i ciężko mi się było już połapać, kto co mówi, o co chodzi, więc na pewno jest to książka, która wymaga skupienia przy lekturze. Ostatecznie uważam, że na pewno było to bardzo udane spotkanie i że jest to książka, która jak najbardziej zasługuje na uznanie, na tak wysoki rozgłos i tak wysokie opinie, jakie zbiera. Jednak tak jak mówię, przez to, że ciężko mi było czasami przez nią przebrnąć i chociaż, tak jak powiedziałam, uznaję jej kunszt i uznaję kunszt we wszystkich jej fragmentach, to po prostu przez to, że właśnie tak mi było ciężko, muszę jej troszeczkę obniżyć ocenę, co też uważam, chyba ona aż tak bardzo do mnie nie trafiła, jak myślałam, że trafi. Oczywiście, tak jak powiedziałam już wcześniej wielokrotnie, bardzo ją doceniam, jednak myślałam, że jakoś tak, wiecie, bardziej zapadnie mi w pamięć, zapadnie mi, tak uderzy mnie tak w serce, a chyba tak nie do końca było. Tak jak mówiłam wcześniej, historia bardzo ciekawa, mówiłam już o fabule, więc tutaj nie będę się już o tej fabule ponownie rozwodzić. Jeśli mieliśmy właśnie tych przeszłych przeżyć, tego co wydarzyło się właśnie kiedyś, tak? Tutaj oczywiście w kierunku tego autora, o czym ostatnio właśnie mówiłam. Uważam, że przez tą książkę się naprawdę płynęło, ponieważ ta historia była naprawdę bardzo interesująca i angażująca, a więc nie pozostaje mi nic innego, jak polecić Wam tą książkę. Jednak właśnie musicie nastawić się na to, że na pewno język ten i niektóre fragmenty wymagają większej ilości skupienia, choć na pewno warto przez nie przebrnąć. A więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Był to taki dosyć długi vlog pod względem tego, że składał się z wielu dni, ponieważ po prostu no, dosyć długo czytałam tą książkę. Niemniej jednak mam nadzieję, że spodobały Wam się moje opinie, a także wstawki z życia, jakie Wam pokazywałam i że może zachęciłam Was do przeczytania jakiejś książki, o której mówiłam w tym filmie. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję bardzo za oglądanie i pa pa!